Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu rekordowe inwestycje drogowe na Mazowszu. Ponad pięć milionów złotych trafi do regionu warszawskiego zachodniego i żyrardowskiego. Amfiteatr w Czarnolesie zostanie przebudowany. Na terenie województwa mazowieckiego realizowane są kolejne inwestycje drogowe. W tym roku samorząd województwa na budowę i przebudowę dróg przeznaczył blisko półtora miliarda złotych.
Obecnie prace toczą się między innymi przy budowie nowego śladu drogi wojewódzkiej numer siedemset czterdzieści siedem Lipsko-Iłża, przebudowie drogi wojewódzkiej numer sześćset trzydzieści cztery Kobyłka-Zielonka-Wołomin oraz drogi wojewódzkiej numer siedemset dwadzieścia jeden w Piasecznie. Inwestycje mają poprawić nie tylko komfort i bezpieczeństwo kierowców, ale też i pieszych. Władze Mazowsza stawiają na kompleksowy rozwój infrastruktury drogowej. Oprócz nowej nawierzchni jezdni powstają też ciągi pieszo-rowerowe, chodniki czy ścieżki rowerowe. Wspomniane trzy budowy to jedynie część zaplanowanych na ten rok inwestycji drogowych.
Jesteśmy też w trakcie rozstrzygnięć przetargowych na realizację kolejnych inwestycji. Jedną z największych jest budowa zachodniej obwodnicy Mławy. Jesteśmy na etapie wyłonienia wykonawcy, odpowiadamy na pytania wykonawców. Mamy nadzieję, że w pierwszej połowie roku będziemy mieli już wykonawcę, który przystąpi do prac.
Na terenie województwa mazowieckiego jest sto piętnaście dróg wojewódzkich, które łącznie mają długość blisko trzech tysięcy kilometrów.
To jest rok no, rekordowy, tak, bo siedemset milionów to pieniądze, które przeznaczymy na inwestycje, trzysta milionów na remonty i sto pięćdziesiąt milionów na utrzymanie tego zasobu, którym administrujemy.
Oprócz pieniędzy z budżetu województwa, inwestycje drogowe na Mazowszu zostaną dofinansowane także w ramach nowej perspektywy funduszy unijnych kwotą w sumie trzydziestu trzech milionów euro.
Ponad pięć milionów trzysta tysięcy złotych trafi do regionów warszawskiego, zachodniego i żyrardowskiego w ramach programów wsparcia realizowanych przez samorząd województwa. Pieniądze zostaną przeznaczone na inwestycje sportowe, działania z zakresu zdrowia psychicznego i rewitalizację miejsc pamięci.
Trwa podpisywanie umów w ramach realizowanych w tym roku przez samorząd województwa dwudziestu dwóch autorskich zadań i programów wsparcia. Prawie pięć milionów złotych w ramach programu Mazowsze dla Sportu trafi do powiatów grodziskiego, piaseczyńskiego, nowodworskiego, pruszkowskiego i warszawskiego zachodniego, gdzie powstaną lub zostaną wyremontowane boiska i sale gimnastyczne.
Obiekty sportowe są ważne. Przeznaczyliśmy ponad pięćdziesiąt jeden milionów złotych. Praktycznie Wszystkie gminy i też duża część powiatów skorzystała z tego programu. Wspieramy w ten sposób modernizację, rozwój, doposażenie obiektów sportowych. Uważamy, że kultura fizyczna, ta aktywność fizyczna jest niezwykle ważna dla zdrowia.
W Grodzisku Mazowieckim wyremontowane zostanie boisko wielofunkcyjne przy Publicznej Szkole Podstawowej numer pięć.
Boisko przy jednej z największych szkół w Grodzisku Mazowieckim w centrum miasta. Przestrzeń dla młodych ludzi do tego, żeby dbać o zdrowie, żeby ćwiczyć kondycję, żeby ta jakość treningu i współzawodnictwa była jak najwyższa. I rzeczywiście tak z dyskusji z mieszkańcami widzimy, jak ważne jest to w rozwijających się miejscowościach podwarszawskich, żeby ta infrastruktura rekreacyjna, turystyczna i sportowa była jak na najwyższym poziomie, dlatego cieszymy się z tego wsparcia.
Gmina Tarczyn wybuduje zaplecze socjalno-sportowe przy Zespole Szkół imienia Szarych Szeregów.
Bardzo nam to pomoże na wybudowanie komfortowych warunków, żeby mogli tam mieć szatnie, e, oczywiście natryski, W C, także bardzo dziękujemy za to.
Pieniądze z budżetu województwa pomogą również w działaniach związanych z promocją zdrowia psychicznego i profilaktyką zaburzeń w powiatach nowodworskim, pruszkowskim i warszawskim zachodnim w ramach programu Mazowsze dla zdrowia psychicznego. Natomiast w ramach Mazowsze dla miejsc pamięci zrealizowane zostaną trzy projekty w powiecie sochaczewskim i grójeckim.
Na remont kwater wojskowych żołnierzy września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Brzozowie Starym. W tej chwili to jest z lat osiemdziesiątych kwatera i wymaga odnowienia.
Na realizację w całym województwie tylko tych trzech programów wsparcia samorząd województwa przeznaczył w tym roku ponad pięćdziesiąt cztery miliony złotych.
Wkrótce rozpocznie się modernizacja amfiteatru w Czarnoleskim Muzeum. Na opracowanie dokumentacji projektowej samorząd województwa przekazał placówce prawie czterysta tysięcy złotych.
Już niedługo rozpocznie się modernizacja i rozbudowa infrastruktury techniczno-estradowej w Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie.
Rozpiera mnie duma, bo tak jak powiedziałem, w każdej z naszych instytucji prowadzone są zaawansowane prace, bądź projektowe, bądź już takie wykonawcze, jeżeli chodzi o nowe obiekty. Udało się tutaj w, w Muzeum Jana Kochanowskiego zrobić, otworzyć, zrewitalizować oficynę dworską. A teraz czas na amfiteatr. Konsekwentnie realizujemy to, co sobie założyliśmy.
Inwestycja będzie polegała na zadaszeniu obiektu i urządzeniu pomieszczeń biurowych pod widownią, która zostanie powiększona i ma liczyć około trzystu pięćdziesięciu miejsc. Poza tym zostanie odnowione i rozbudowane zaplecze techniczne wraz z garażami i częścią socjalną. Powstaną także toalety dla zwiedzających i parking wewnętrzny.
Zmodernizujemy i rozbudujemy znacznie nasz amfiteatr, który, powiedzenie pęka w szwach to jest za mało. On jest rozsadzany przez publiczność, ponieważ trzykrotnie Publi- liczba publiczności <laughs> przekracza trzykrotnie zaplanowaną liczbę miejsc.
Trwa pierwszy etap inwestycji polegający na wykonaniu dokumentacji projektowej. Wykonawca ma sześć miesięcy na jej opracowanie.
To są nasze marzenia, wyobrażenia, jak my sobie to wyobrażamy i co byśmy tu chcieli, żeby to było i jak to miałoby funkcjonować, działać i, i, i to jest no, pewna nasza projekcja.
Podczas spotkania zostały też zaprezentowane najnowsze nabytki, które wzbogaciły muzealne zbiory. Jednym z nich jest dziewiętnastowieczna kopia obrazu Tycjana pod tytułem Młoda kobieta podczas toalety, na której zakup samorząd Mazowsza przekazał sto dwadzieścia tysięcy złotych. Muzeum kupiło też szkic Jana Matejki do obrazu Unia Lubelska.
Zaburzenia snu, w tym bezdech senny, to coraz częściej występujące choroby, które obniżają jakość życia pacjentów i mogą stać się przyczyną wielu powikłań. Z pomocą w diagnozie przychodzą badania polisomnograficzne, które pozwalają odkrywać związek pomiędzy przerywanym płytkim snem a uciążliwymi symptomami. Można je wykonać w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku.
Jak podaje Płocki Szpital, problemy z chrapaniem ma około czterdzieści cztery procent mężczyzn i dwadzieścia osiem procent kobiet w wieku od trzydziestu do sześćdziesięciu lat.
Rozpoczęliśmy przeprowadzenie tych badań od listopada ubiegłego roku. Pomysł zrodził się z powodu zidentyfikowanych dużych potrzeb społecznych na tego rodzaju badanie.
Nieprawidłowości nie powinno się bagatelizować, gdyż nieleczony zespół bezdechu sennego może przyczyniać się do występowania wielu schorzeń, między innymi chorób serca, nadciśnienia tętniczego, udarów czy cukrzycy typu drugiego.
Sam bezdech no to jest dużo innych schorzeń kardiologicznych. Nawet dochodzi do zatrzymania krążenia przy długim bezdechu, który występuje w nocy. Mamy pacjentów różnych, od kilkudziesięciu do ponad kilkuset bezdechów w ciągu jednego snu.
Polisomnografia jest najdokładniejszym badaniem pozwalającym na rozpoznanie zaburzeń oddychania podczas snu. Badania snu powinno się wykonywać między innymi u osób z objawami O B S, czyli na przykład chrapanie w nocy, stałe uczucie zmęczenia i niewyspania, poranne bóle głowy i zaburzenia koncentracji, czy u osób z grup zawodowych, w których konieczne jest wykluczenie bezdechów sennych, na przykład kierowcy zawodowi.
Pacjenci są bardzo nieszczęśliwi, rozdrażnieni, niewyspani po nocy, zaburzenia świadomości, zaburzenia w ogóle koncentracji następnego dnia, bardzo niebezpiecznie u kierowców.
Badanie polisomnograficzne ma na celu ocenę, czy pacjent cierpi na bezdech oraz określenie jego rodzaju i nasilenia.
Mamy aparat, który nazywa się polisomnografem. Może go pokażę, jak to wygląda, tak?
Taki mały aparacik, który jest przyczepiony tutaj do klatki piersiowej pacjenta i do tego aparatu doczepione są różne czujniki.
Wynik badania jest analizowany przez komputer i oceniany przez lekarza. Zwykle jest dostępny po kilku godzinach od zakończenia badania.
Pacjenci obciążeni bezdechem sennym przyjeżdżają na oddział chorób płuc w Szpitalu Wojewódzkim w Płocku około godziny piętnastej. Wtedy zakładane jest im specjalne urządzenie, polisomnograf, który bada bezdech senny. Badanie jest bezbolesne i polega na spaniu. Rano urządzenie jest zdejmowane, wynik potem jest odczytywany.
Badanie w szpitalu w Płocku jest bezpłatne. Skierowanie może wystawić lekarz pierwszego kontaktu. Osoby, które mają pytania lub wątpliwości, mogą skontaktować się telefonicznie z oddziałem chorób płuc Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku.
Piknikiem europejskim Płock uczcił dwudziestą rocznicę wejścia Polski do Unii. Jubileuszowy dwudziesty piąty już piknik przygotowali uczniowie płockich szkół.
Piknik Europejski jest w Płocku tradycyjnie świętowany razem z miastami partnerskimi, którymi są między innymi Darmstadt w Niemczech, Fort Wayne w U S A czy Żytomierz w Ukrainie.
My w Płocku po raz dwudziesty piąty zaprosiliśmy do naszego miasta przedstawicieli miast partnerskich, by tutaj wspólnie razem świętować właśnie to poczucie dumy z bycia częścią Europy, tej zjednoczonej już w tym momencie Unii Europejskiej.
Nie zabrakło tradycyjnej ody do radości. Był też wspólny polonez, którego poprowadzili artyści zespołu pieśni i tańca Wisła. Na scenie ustawionej na Starym Rynku swoje talenty prezentowały przedszkolaki, a nieco dalej w najlepsze trwał piknik przygotowany przez uczniów płockich szkół.
Jestem tutaj y, po to, aby malować twarze, na przykład zachęcać ludzi y, do robienia, żeby robili sobie zdjęcia w takiej, y, w takiej ramce, y, no i y, zachęcać y, do przechodzenia toru przeszkód.
Widać, że dzieciaki się e, bardzo dobrze przygotowane. E, No i oczywiście, że każde stanowisko e, zwraca na siebie uwagę, ale szczególnie e, dla mnie to się bardzo podoba Szkoła dwadzieścia trzy w Płocku, ponieważ e, dzisiaj e, przedstawia Ukrainę.
Bardzo ładnie widać, że y, dużo było y, tej y, roboty włożone.
Jedną z części trwającego w sumie trzy dni pikniku było otwarcie wystawy dotyczącej najnowszego miasta partnerskiego Płocka.
Sines to najmłodsze miasto partnerskie naszego miasta, Płocka. W tym momencie mamy trzynaście miast partnerskich z całego świata, od Stanów Zjednoczonych przez Mongolię po wiele krajów europejskich.
Wystawa jest dostępna w domu Darmstadt przy Płockiej Starówce do pierwszego czerwca. Ekspozycja to fotografie najpiękniejszych i najbardziej charakterystycznych miejsc w portugalskim mieście Sines. To stamtąd pochodził znany nawigator i żeglarz Vasco da Gama.
Tak wyglądał piknik w Płocku, a przed nami kolejne wydarzenia pełne atrakcji, bo już za kilka dni startują Mazopikniki. Na pierwszy zapraszamy już dwudziestego piątego maja do Radomia.
A my widzimy się tradycyjnie za tydzień. Do zobaczenia.